Nadzieja jeszcze nie umarła. Cały czas mogę jeszcze trafić Reece'a Jamesa Future Stars. Mam wrażenie, że nagle zaczął go trafiać każdy na polskim YouTubie. Każdy, który ma tę kartę serdecznie głęboko w dupie, ale ja, jako osoba, która tylko i wyłącznie marzyła o tej jednej, jedynej karcie,
No ni chuchu nie zobaczy.
mam nadzieję jednak, że dzisiaj się to zmieni. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście n3jxiom, a wy oglądacie kolejny odcinek z FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team na naszym kanale. Wybaczcie jednodniową absencję w kwestii odcinków, ale wczoraj moja ukochana Natalia miała urodziny, więc musicie mi wybaczyć. Możecie za to wbić na jej Instagrama i zostawić takiego serdecznego urodzinowo-prezentowego followa, jak najbardziej. Tak więc dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za tylko i wyłącznie Division Rivals. FUT Champions w zeszłym tygodniu nie grałem, ale oprócz tego, że mamy te jakieś nędzne paczki, najważniejsza jest jednak paczka, którą dostałem za zadania i nie są to postępy w sezonach, chociaż tutaj jak widzicie też mamy odblokowaną paczkę za kolejny poziom, ją też jak najbardziej weźmiemy. Mamy też chyba jakieś gówno paczki bodajże z wyzwań Akademii Przyszłych Gwiazd Cucurelli i tego Reinera, ale ja powiem szczerze, że bardzo mocno się zastanawiam nad tym panem, czyli nad Fofaną, ponieważ no zgarnięcie tego chłopa, zastanawiam się poważnie, czy nie wziąć go do składu w miejsce Varana. Rewelacja, świetnie, świetnie, osiemdziesiąt dwa punkty overalla, super, no będzie na jakieś tam przepalenie ewentualnie, nie? Bo raczej tym chłopem grać nie będę. Na ławkę rezerwową raczej też się nie załapię, ale dobra, mniejsza z tym. Najważniejsze jest to, że w punktach przełomowych, szanowni państwo, mamy osiągnięty próg pięciuset goli z oceną składu osiemdziesiąt pięć plus. I za to dostajemy już naprawdę konkretną paczkę, ponieważ dużą paczkę rzadkich zawodników. I ja właśnie tę paczuszkę bardzo chciałem zostawić na dzisiaj. Ostatnio na YouTubie mamy mnóstwo teorii dotyczących zwiększonego albo pomniejszonego dropu, moi drodzy. Ode mnie mała prośba. Zostawcie tutaj kciuka w górę, może faktycznie to pomoże z jakimkolwiek dropem. Pierwsza paczka to jest nieźle, bo to jest paczka siedemdziesiąt pięć plus, a mamy ekrany, więc jak najbardziej to jest dobry wybór. Mamy Wiskę, to jest osiemdziesiąt trzy punkty overalla, ale przypominam, to jest z tej najgorszej paczki. Rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus, więc jak najbardziej ekrany z takiej paczuszki ja biorę w ciemno, to jest dobry wybór. Kolejna paczka, którą otworzymy, to będzie złota paczka ekonomiczna. I zobaczmy teraz do środka. Może walkout. Nie, walkout nie, ale niestety tym razem nawet bez ekranów i o, oj, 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 oj. Z drugiej strony lada moment zaczyna się kolejna edycja Icon Swapów, więc karty z pierwszym właścicielem mogą się zdecydowanie przydać. Tutaj niestety w paczce siedemdziesiąt pięć plus no nie powtórzyliśmy tego numeru, nie mamy znowu ekranów, ale mamy kartę osiemdziesiąt jeden, to też jest całkiem okej. A Naby Keita w przypadku Icon Swapów raczej może być grywalny, tylko to jest duplikat, no i tak, no duplikat niewymienny, no to to by było na tyle. Dobrze, mniejsza z tym. W takim razie otwórzmy teraz jakąś nieco lepszą paczkę. Weźmy sobie paczkę rzadkich piłkarzy Elektron. To jest oczywiście paczka, w której trafiłem Piresa Prime w FIFA dwadzieścia. Może jest walkout?
To jest bardzo dobrze. To jest Anglia. O nie, o nie, to jest Jordan Henderson, ale to jest, to jest i tak dobrze, to jest i tak dobrze, mamy overall osiemdziesiąt sześć, jestem pozytywnie zaskoczony, ale jak wyskoczył mi walkout, jak wyskoczyła mi Anglia, tylko no oczywiście to była normalna, zwykła karta, ale mamy walkout, to jest jak najbardziej w porządku z tej paczuszki, widzicie, te paczuszki Elektrum jednak coś tam jakoś u mnie działają. Mamy Hendersona, jest Anderson Talisca, mamy znowu duplikat Davisa, przed chwilą go trafiliśmy niewymiennego, więc na co mi w ogóle ten kaktus? Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum przyniosła nam walkout, teraz czas na mieszaną paczkę Prime i ja tam widzę, był napis, widzieliście, tam w tle się pojawił napis CONMEBOL Libertadores, więc to już w ogóle było cudowne, cudowne. To jest w ogóle ciekawe, że w takim razie animacja otwierania paczek działa na takiej zasadzie, że zawsze na końcu tego tunelu pojawiają się ekrany, a po prostu to jest kwestia, jak daleko nas przepuści, nie wiem, animacja czy coś, bo to jest dziwne. Jak się przyjrzycie, to za każdym razem tam widać, że faktycznie, oj, czekajcie, tu był walkout. To jest Brazylia. To jest S O, czy to jest Thiago Silva? Nie, to kto ty jesteś? Fernandinho. Fernandinho oceniony na osiemdziesiąt cztery, no walkout oczywiście tylko i wyłącznie dlatego, że to jest karta z Ligi Mistrzów, ale to jest i tak w porządku. Dzień dobry, witam, ja też się skłonię, jak najbardziej zapraszamy pana Brazylijczyka do naszego zespołu. Takie karty są zawsze w cenie pod kątem jakiegoś S B C, a patrząc na to, że to była taka, a nie inna gówno paczka, to jak najbardziej nie będę narzekał. Wyślijmy tego chłopa na szybką sprzedaż i czas na te najlepsze paczki. Mamy drugą paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum, a potem na deserek zostawiamy paczkę za sto ka. Teraz kolejny walkout, bardzo proszę, no nie tym razem, ale mamy ekrany, to chociaż jakieś wysoko ocenione, osiemdziesiąt pięć, bardzo proszę, Niemcy, bramkarz, no nie, to będzie, to będzie trap, więc mamy osiemdziesiąt trzy punkty overalla, no nie była to najlepsza paczka, o, chociaż jeszcze Hakim, no nie, no ale pewnie mam was niesprzedawalny, ale dobra, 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 paczka za sto ka, proszę, zamknąłem oczy, nawet się odwrócę. Bardzo proszę, żeby tutaj było coś dobrego. Bardzo proszę, żeby tutaj był walkout. Bardzo proszę, żeby to była karta specjalna. I przede wszystkim, żeby to nie było karta za Copa Libertadores, bo ja już tyle, ile trafiłem tych główien za Copa gówno w trakcie live streamów z Toty, to ja mam tego po prostu powyżej uszu. Przecież to jest jakiś skandal. Po prostu powinien być jakiś ban. Te karty powinny zostać absolutnie usunięte z kodu gry i nie pojawiać się nigdzie. W paczkach za sto ka po prostu nie powinno być jakiegokolwiek prawa, żeby taka karta się tam mogła pojawić. To jest po prostu dramat. João Cancelo, Wan-Bissaka, Kepa Arrizabalaga, no fantastyczne karty, rewelacja, super, no na pewno nimi pogram. O, chociaż Arek Milik przetransferowany, Polak Rodak, super. Ja jestem już naprawdę zdesperowany, czas zrobić kolejną paczkę Mix Przyszłe Gwiazdy. Trafiliśmy wtedy kartę Future Stars, to był walkout, to był Lainez, ale teraz znowu musimy przepalić dwa informy, znowu skład oceniony na osiemdziesiąt cztery. Przed nadchodzącymi icon swapami to mi się totalnie nie opłaca.
Ale mam to w dupie. Tak, ja wiem, to nie jest ten miks zawodników, ale ogółem rzecz biorąc sytuacja jest dramatyczna. Na moim koncie znajduje się dwadzieścia tysięcy monet. Ja aktualnie jestem ogołocony praktycznie do zera z jakichkolwiek kart, niewymiennych, wymiennych. No mój klub jest totalnie pusty, mam swój skład i jest praktycznie koniec. Tutaj chciałem przepalić niektórych tych zawodników, ale jak widzicie, żeby to zrobić, to musiałbym sobie kupić na przykład Lacazette'a, tutaj Dembele i tego Martineza. Sam Martinez kosztuje dwadzieścia pięć koła, do tego potrzebowałbym jeszcze kilku, e, kilkunastu tysięcy monet na Lacazette'a i Dembele, więc to jest problematyczne, dlatego postanowiłem, że zamiast robić to z nimi, znaczy zamiast zrobić ten miks przyszłe gwiazdy, zrobimy sobie player picka osiemdziesiąt trzy plus, a raczej paczkę osiemdziesiąt trzy plus. Potem zrobimy sobie jeszcze jakieś te wyzwania S B C, żeby dostać jakieś paczki tam, które są jeszcze jakkolwiek dostępne. I być może tam trafimy jakąkolwiek kartę wysoko ocenioną, może jakiegoś wysoko ocenionego informa, który dałby mi szansę wykorzystania oczywiście tej paczki później w S B C, oczywiście w którym mam nadzieję, że trafimy Reece'a Jamesa. Teraz zrobiliśmy rozbudowę osiemdziesiąt trzy plus, więc nie przedłużajmy zbędnie, tylko odpalmy tę rozbudowę osiemdziesiąt trzy plus, bo być może, być może my trafimy tego Reece'a Jamesa już teraz. I będzie można kończyć odcinek, prawda? Trafimy go w rzadkim piłkarzu osiemdziesiąt trzy plus i wszyscy będziemy zadowoleni. Chciałbym nie patrzeć, ale ja wiem, że ciężko jest mi to wytrzymać. Moi drodzy, mamy walkout. To jest zajebiście. Co więcej, to jest chyba inform. No nie mówcie, że Martinez. Martinez! Czyli my możemy to skończyć. Ej, obstawiam, że nikt nigdy w życiu nie cieszyłby się właśnie z tej karty trafionej z tej paczki, ale ja się naprawdę <laughs> cieszę. To jest mega paradoks, że my go trafiliśmy, że trafiliśmy akurat tego informa ocenionego, no, ocenionego, przepraszam, aż mi się język zaplątał, na osiemdziesiąt cztery, ale dzięki temu będziemy w stanie zrobić nasz miks bohaterów nagłówków. Udało się, ostatni zawodnik zakupiony. Moi drodzy, mieliśmy sporo szczęścia z trafieniem tego Martineza. Jeszcze dodatkowo, że był first owner i tak dalej, to ma dodatkowy punkt oczywiście z grania, więc ostatecznie w wyzwaniu miks przyszłe gwiazdy przepalam Rafinie, którego trafiliśmy w naszych player pickach osiemdziesiąt plus, przepalam Informa Martineza, przepalam Debuchy'ego, przepalam kilka kart, które trafiliśmy przed chwilą, przepalam też te trzy karty, które trafiłem, ale przede wszystkim przepalam Laineza Future Stars, którego trafiliśmy w poprzedniej paczce tego typu. I mam nadzieję, że ten Lainez przede wszystkim nie wróci. Nie wróci, tylko będziemy mogli w stu procentach normalnie cieszyć się z Reece'a Jamesa. Obojętnie w jakiej wersji. Ja biorę go do klubu w każdej wersji. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo proszę. Serio. Chociaż znając życie, teraz jak jestem tak zdesperowany, ogołociłem swój klub do reszty. Ja wam pokażę, ja wam pokażę, żeby nie było. Wejdziemy sobie, wejdziemy sobie w mój skład, ja wam wszystko pokażę. Tutaj, jak widzicie, jest moja wyjściowa jedenastka i poza tymi zawodnikami mamy Hazarda, mamy Brandta, którego trzymam tylko i wyłącznie dlatego, że dostanie upgrade i będzie przepalony. Mamy tam oczywiście Masona Mounta, a dalej są, moi drodzy, jest pięć kart ocenionych na osiemdziesiąt trzy. Jest kilka kart ocenionych na osiemdziesiąt dwa i sami widzicie, tu jest po prostu dramat. Tych kart jest dramatycznie mało. Więc bardzo proszę teraz, z całego serca, naprawdę. Popatrzę, wtedy nie patrzyłem, teraz popatrzę. Proszę o walkout, nie chcę trafić tylko jakiegoś Ones to Watcha siedemdziesiąt siedem. Proszę, nie nokautujcie mnie. Nie nokautujcie mnie, mamy to, moi drodzy. Kto to jest? Co to jest? Bramkarz? Na ch-, na co mi taka karta? Niby fajnie, bo wysoki overall. Niby fajnie, bo to jest Gigi Donnarumma oceniony na osiemdziesiąt siedem, to jest walkout. Tutaj ludzie trafiali naprawdę totalne gówno, ja nie mogę być też wybrednym. Trafiłem rekordzistę Gigiego Donnarummę ocenionego na osiemdziesiąt siedem. Nie mogę być wybredny. Ale ja bym chciał inną kartę ocenioną na osiemdziesiąt siedem, ale... No niech będzie. Niech będzie. Chyba Reece James niestety nie jest mi pisany w żaden możliwy sposób. A już było osiemdziesiąt siedem punktów overalla, co? Już się cieszyliśmy. Znalazłem jeszcze jakąś podwójną rozbudowę osiemdziesiąt jeden plus. No już zróbmy. Dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Wątpię, wątpię, naprawdę już wątpię. W tym momencie jestem zdruzgotany, zdesperowany i nie chce mi się wierzyć, że już tutaj trafimy coś interesującego. Gwarancja dwóch rzadkich złotych piłkarzy o cenie osiemdziesiąt jeden plus. Mam wrażenie, że przy moim poziomie szczęścia tutaj nawet nie zobaczymy ekranów. No nie, no pomyliłem się. Walkoutu nie ma, ale ekrany za to są. Włochy, bramkarz, no nie mówcie, że znowu... Aha, dobra, no nie Donnarumma. No nie Donnarumma, tylko Salvatore Sirigu, oceniony na osiemdziesiąt cztery. Misja upolowania Reece'a Jamesa zakończona niepowodzeniem.